Przedstawiam Państwu mieszkanie do wynajęcia w bliskim sąsiedztwie najpiękniejszego parku we Wrocławiu. Luksusowa rezydencja turniejowa została oddana do użytku w 2020 roku. Usytuowana jest na wrocławskich Krzykach przy ulicy Turniejowej. Na zewnątrz dostępne są tereny zielone oraz miejsca parkingowe wzdłuż budynku. Na terenie zamkniętego osiedla znajduje się prywatne miejsce postojowe w garażu podziemnym oraz komórka lokatorska. Mieszkanie jest bardzo dobrze skomunikowane z centrum, a do wrocławskiego rynku dojedziemy w mniej niż 20 minut. To miejsce wyróżnia się ponadprzeciętnym designem. Projektant zadbał o każdy szczegół inwestycji, aby mieszkańcy czuli, że mieszkają w wyjątkowym miejscu. Apartament składa się z dużego, przestronnego i dobrze doświetlonego salonu z funkcjonalnym aneksem kuchennym, sypialni oraz łazienki i przedpokoju. Wygodna kanapa pozwoli Ci spędzić miło czas przed telewizorem z funkcją smart. Aneks kuchenny wyposażony jest w funkcjonalne meble, pełny sprzęt AGD, zmywarkę, ekspres do kawy i minibar. Sypialnia posiada duże łóżko z wygodnym materacem oraz przestronną szafę wnękową. Pomieszczenie w ciągu dnia jest jasne oraz zostało przytulnie urządzone i wykończone ze smakiem, dzięki czemu poczujemy się w nim zrelaksowani. Kolejnym niebanalnym miejscem w tej inwestycji jest łazienka. Znajduje się tu duże lustro mające interesujące wzornictwo. Łazienka jest wyposażona w komfortową kabinę prysznicową oraz toaletę. Dodatkowo do dyspozycji mamy wiele pakownych półek i szafek wykonanych w zabudowie meblowej oraz pralkę. Komfort w codziennym użytkowaniu uzyskujemy również dzięki klimatyzacji zamontowanej w części salonowej. Całość apartamentu jest wykończona w wysokim standardzie, w bardzo ciekawym i eleganckim stylu, co sprawia, że każdego dnia czujesz się w nim wyjątkowo. Całość dopełnia duży taras otoczony zielenią, która daje nam możliwość spędzenia czasu na świeżym powietrzu w przyjemnej atmosferze. To idealne miejsce dla Ciebie. Zapraszam do kontaktu i umówienia się na prezentację.